W niedzielę właśnie taki filmek, no trochę, nie wiem czy pożegnalny, znaczy nie wiadomo. Wrzucam, e, tam też będzie prawdopodobnie jakiś e, link do aukcji. E, a jeżeli się nie pożegnamy z tym moim przyjacielem M D W, no to, e, no to, no to co? To kolejne sto trzydzieści hektarów obskoczy w tym sezonie. Powiem wam, trochę się boję. Pszenicę mam do pasa. Ja pierdzielę. Jeden strzał tu robiłem e, na, na B B C H trzydzieści jeden i, i co? <laughs> I nie wiem co. Kurczę. Oby. Ale mi się marzy taki strzał z wodą jeszcze na tą elektrę, bo zapowiada się pięknie. No chyba że ususzy. Póki co trzy zdrowe liście, piękne, zielone rośliny. Przy te dwójeczce tutaj był stosowany Queen z Cortevy, czyli można powiedzieć takie najmocniejsze rozwiązanie w tym momencie na septoriozy na rynku, ale też pojawiła się tam nowa substancja. Od dwudziestu lat pierwszy raz nowa substancja z innym mechanizmem działania na, na grzybki, więc przełamujemy te odporności, które już są. Dodatkowo tu jest protiokonazol i bardzo ważne są też oczywiście dodatki, bo z jednej strony są tam dodatki, które, które obniżają P H cieczy, ale też twardość wody, więc przy tym zabiegu to się po prostu rozlewa po roślinie, skuteczność jest dużo większa. No i efekty, efekty myślę, że też można zaobserwować, bo pięknie ta pszeniczka wygląda. A jeżeli chodzi o tę trójkę i doprowadzenie tej plantacji do końca ze zdrowymi kłosami pod kątem fuzariozy, to ja akurat e, zastanawiam się i myślę, że taki zestaw wybiorę. Tebukonazol sto dwadzieścia pięć gram e, i protiokonazol e, też sto dwadzieścia pięć gram. Taki zabieg gdzieś wychodzi około, e, myślę, ile? sto dziesięć, sto dwadzieścia złotych, tak mi się wydaje, z tego co sobie liczyłem. No i taki mocny strzał, naprawdę mocny strzał pod kątem fuzariozy będzie, bo i protiokonazol działa na fuzariozy i tebukonazol też. Tu burak nabiera mocy. Buraczek nabiera mocy. To niedobory wody mu... A, włożę go z powrotem, niech rośnie. Przyjaciel. Nie no, wiem, że już nic z tego nie będzie. <laughs> No dopiero co się zaczęły zbierać. Właśnie robiłem jednoliścienne i tak patrzę na nie. Czy je coś tu bierze?
Kurczę, coś tam się przebarwiają lekko, ale, ale tak, no nie wiem, taka, taka sztuka i po niej nie widać jeszcze po tygodniu.